Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
To jest spotkanie z ostrością. Witajcie na kolejnym spotkaniu z ostrością. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sanepid. I dzisiaj kontynuujemy temat ostrych czekolad, które całkiem niedawno się pojawiły.
Tak. Trochę słodyczy przed nami.
Ostatnio mieliśmy mieszankę, jeśli chodzi o firmy, można powiedzieć.
Tak, różne, no.
A dzisiaj będziemy stali, bo mamy same Grim Reapery.
Grim Reapery.
Firmę Grim Reaper znacie.
Tu z ekstraktów w szczególności oczywiście.
Tak, no jedna z no w sumie najmocniejsza rzecz ex aequo z ekstraktem od Psycho.
Tak.
To była też właśnie u nas Grim Reaper Affliction, 9 milionów.
Affliction. Dokładnie.
Ekstrakt na setne wyzwanie, prawda?
Tak, a potem jeszcze mniejsze ekstrakty Doomsday 1.6, Pandemonium też, który sam testowałeś.
Pandemonium chyba też, prawda?
Mhm.
Tak, też było. Też były takie sytuacje, no więc ta tutaj postać Grim Reapera
<clears throat> Więc nie kojarzy się z niczym dobrym.
powinna być wam znana i się nie kojarzy z czymkolwiek dobrym dokładnie.
W sensie smaku.
Tak jest. <laughs> Dobrze, no to tutaj mam takie spotkanko. Zaczniemy więc od tej, jak widzicie, jest to czekolada biała tutaj pod nazwą Purgatory, czyli czyściec. Tutaj mamy skład, ingredients, tam gdzie widać w różnych językach jest. Teraz kolejny będzie, no jako drugi, będzie Hellraiser. Prawdopodobnie nazwa od znanego horroru została zapożyczona. No i tak samo na takiej samej zasadzie tutaj macie składniki, ingredients na środku ekranu, staram wam się pokazać. I na sam koniec najczarniejsza, najmocniejsza czekolada. A dlaczego najczarniejsza? No bo jest to Black Widow. No nazwa już nam dobrze znana też z naszego tutaj działania w kontekście ostrości, bo też jeden sosik tak się nazywał dokładnie. No i tak samo na środku ekranu się staram wam pokazać składzik, skład, przepraszam, nie będę zdrabniał, to jest skład. Podchodźmy z szacunkiem. A może jednak powinienem mówić składzik w kontekście tego, że jeśli chodzi o coś, co daje ostrość, to rzeczywiście można powiedzieć, że ten skład nie imponuje. To jest właśnie taki składzik, można powiedzieć, bo Majku, w każdej z tych czekolad skład jest podobny w sumie, prawda?
Chodzi o ostrość, jest ten sam.
Identyczny wręcz. Majku, i co tam mamy dokładnie? Spójrzmy.
No mamy...
Ghost Chili Powder 0,1%.
Mhm. Dokładnie.
Tutaj mamy tak samo dokładnie?
Wszędzie jest to samo.
Tak samo. I tu też tak samo? Upewnijmy się. Tak samo.
Podkreślamy 0,1%, czyli praktycznie go tam nie ma. Praktycznie jest nieobecny.
Dlatego też spodziewamy się, że mimo że jest to Grim Reaper, marka, która no jednak budzi respekt, to no tutaj w tym wypadku jednak nic tutaj się nam nie stanie.
Nic. Mhm. Że nic nie czeka.
Dobrze, pomału się będziemy w takim razie zabierać się za nie, ale Majku, chyba zapomnieliśmy, cholera jasna, o najważniejszym.
Mm.
Od papieża ostrości je mamy. Czy wspomnieliśmy o tym?
No nie, wspomnieliśmy właśnie, no.
Dziękuję bardzo papieżowi ostrości, który oczywiście nas nie zaopatrzył.
Oczywiście.
Prawie byśmy zapomnieli, kurde, ale byłaby wtopa. I też dosyć ważna informacja jeszcze też tutaj, co musimy wspomnieć, co też sobie przed chwileczką dosłownie mi teraz zaświtała w głowie.
Hellraisera już kiedyś dawno temu robiliśmy, prawda?
Tak, ale to tylko na live'ie, więc nie ma możliwości zobaczenia tego.
Dokładnie, nie było tego recenzji, to był chyba jeden z pierwszych live'ów, kiedy robiliśmy live'y z zupełnie różnymi produktami na luzie.
Tak, tak. Takie z różnymi przekąskami, różnymi rzeczami.
Nie były to recenzje, więc nie ma tego nigdzie uwiecznionego, naszej opinii o tym.
Nie. Nie.
Dopiero teraz to robimy już po latach, można powiedzieć.
No tak, no to był ich pierwszy live, więc tak, po latach.
Formalności mamy chyba za sobą, myślę. Możemy przejść chyba do działania.
Mhm.
Majku, czy ja otwieram purgatony?
Tak, dokładnie.
Purgatory, przepraszam, chyba powiedziałem purgatony. O, proszę bardzo. Co mogę powiedzieć? No bardzo mi się podoba opakowanie tych czekolad, naprawdę jest to elegancko zrobione, naprawdę jest to
No, wstążeczka już była fajna.
super, wstążeczka była fajna, wyciągamy, patrzcie, bardzo fajne kartonowe opakowanie, które do tego estetycznie ładnie wygląda, tutaj z tym logiem tego Grim Reapera. Otwieramy tutaj, no w jednym miejscu tu już jest pęknięta, ale oczywiście damy radę.
No, ale to nie żaden problem.
Majku, czy po dwa kawałeczki najpierw normalnie na głowę, czy po całym rządku?
Cały plaster, cały plaster.
Cały pasek mówisz. Oj, czekaj, bo tutaj próbuję z tej folii rozerwać.
Mhm.
Dobrze, no to akurat tutaj mam dwa.
Mhm.
Proszę Ciebie, spróbuję, zobaczę, czy to... No ładnie się łamuje, nie ma problemu.
No.
Dobrze, Majku, to ja proponuję, żebyśmy teraz zaczęli już konsumpcję tego. Czyli wpierw po dwa może właśnie do ust.
No. Mhm.
Bierzemy, Majku, lecimy. Jest i smak normalnej białej czekolady, ale czuć w tym jakiś posmak taki czegoś nieznanego nigdy wcześniej.
Mhm. No chili. Czuję posmak chili.
Bardziej coś od ostrości.
Czuję jakąś pikantność.
O, rozlewa się słodkość, ale o!
Mimo że 1%, 0,1% jest, to ja czuję pikantność.
Tutaj czuję jakby smak pieprzu.
Mhm. Właściwie
Typowo jak pieprz. Daje na podniebienie przy samym gardle. No jest coś.
nie czuję. Mhm.
<coughs> No daje. <coughs>
Mhm. No dusi jak pieprz.
Dusi mnie.
To weź już od razu zjedz drugą, nie ma co czekać.
Aha, dobra.
Wiem, że to jest czekolada, ale powinno się delektować, ale na przykład ja się nie delektuję czekoladami. Ja czekolady zwykłe wpieprzam jak chleb. Po prostu biorę, gryzę jak chleb.
Ja się staram właśnie nie jeść
No mimo, że to jest 0,1% naprawdę czuć ją, no czuć takiej moc siły, trochę pieprzu, nie?
mocno pieprzu.
Lekkie ciepło
Jak często wspominamy ostatnimi czasy, że coś właśnie ma jakiś pieprzny akcent, to moim zdaniem tu tak mocno czuć pieprz, prawie że jak niczym innym.
i w smaku czuć chili. Mhm. No czuć smak pieprzu, chili, takie klimaty w smaku są.
Mocno. Taka jakaś posypka paprykowa też jakby.
No. A moc czujesz?
No czuję, no w gardło mi daje. Bardzo mocno.
Mm.
Znaczy inaczej w kontekście czekolady nie spodziewałem się po 0,1% czegoś takiego zupełnie, a tak ogólnie to ma moc jak... Nie wiem. Do czego to przyrównać.
No na języku też trochę daje.
Na przykład ja ogólnie nie przepadam za białą czekoladą, bo tam w białej czekoladzie nie ma praktycznie czekolady w ogóle, nie?
No to w sumie mało ma ze smaku takiej normalnej białej czekolady.
Ale no. To dobrze nawet powiem Ci dlaczego, bo ja nie lubię białej czekolady zbytnio.
No. No.
Wolę zwykłą jednak ciemną, gdzie jest czekolada w niej. Kakao. A ta jest naprawdę spoko, nie? Ciekawa.
Ciekawy smak, oryginalny.
Mhm.
Jak na białą czekoladę. Nic nie spodziewałem się tego smaku w białej czekoladzie. Nawet wiedząc, że to jest ostra czekolada. No kurczę, no jestem zaskoczony.
Okej, bierzemy się za drugą.
Tu widzę właśnie, co nie powiedziałem tutaj. W środku oni zawsze reklamują, widzę pozostałe dwa smaki właśnie tych czekolad. Pokazują.
Czyli mam wszystkie możliwe smaki. Na to wychodzi.
Czyli chodzi na to, że mamy całą możliwą ofertę smaku.
Mhm.
Ty powiem ci, że na brzuchu coś zaczynam czuć teraz lekko.
To ładnie ty. To jesteś dzik tej.
O! I znowu idealnie złamana w takim miejscu, że nam to pasuje.
No.
Może położę tak, ale trochę się kruszy, kruszy.
Ta fajna mleczna widać już od razu.
Dobrze, tak samo. Łamiemy na pół i bierzemy dwie kostki.
Bierzemy. Mięsówka.
Fajna mleczna, mało intensywna w smaku, jak na razie mi się wydaje, ale czuć, że to jest fajna mleczna czekolada na razie.
Też czuję ten smak chili jak w tamtej. Też czuję tą obecność takiego smaku chili z pieprzem.
Jeszcze nie. No, jak przełknąłem, to mi się to pojawiło. Też daje na języku i na gardle. Ale jakby słabiej.
Słabiej. Troszkę słabiej. Tylko to już bardziej jako nie czuję nawet jak pieprz, tylko bardziej już pod gorycz chili.
Nie jest tą gorycz, aż przy drugim braniu, trzeciej, czwartej kostce, czyli już czuję tak lekko w smaku tą taką gorycz.
Mm. Mm. Gorycz, tak. Mhm. No trochę ciepło, trochę się ciepło rozchodzi.
Dobra, przełknął. No po języku daje i na gardle też jest, ale
U mnie na gardle, czy język nie w ogóle.
to bardziej takie samo ciepło.
Co?
Chociaż już zaczyna powoli iść, no zaczyna iść powoli w stronę tego, co... No, rozkręca się do tego, co było przy tamtej. Ulala.
To mnie to jest lekka pikantność, nie? To jest taki stopień.
Gardło teraz tu bardziej daje, gryzie wręcz.
Tu u mnie tylko ciepło jest.
Przy podniebieniu i gardle jest takie wygryzanie mocne.
Nie, to u mnie jest tylko ciepło. Co najwyżej.
Trochę inaczej działa.
No to 0,1% robi robotę, no.
No.
Czuć, że jest.
Dobra, no już to schowam. O. No czuję na tym gardle, czuję na tym gardle. Ojej, ojej. No powiem wam, że czuję. No zacznę już tą otwierać, chociaż gardło jeszcze mnie czuję bardzo mocno na gardle efekty tamtej jeszcze. No jest ciemniusia.
Się...
O, ale głupio złamana, słuchajcie. Głupio się złamała.
W dwóch miejscach jest złamana, co tu widzę.
Tak na ukos można powiedzieć, więc trochę tak słabo.
A czy tu też jest złamana? Znaczy w dwóch miejscach złamana.
A, ale też złamimy to normalnie, tak jak... Oj, na brzuchu coś czuję, powiem. No tak samo piękne opakowanie. Co tu dużo mówić. W zapachu już się kojarzy, już jest déjà vu.
Sorry. W zapachu, ale powąchaj, nie przypomina ci się ostatnie ten spotkanie z czekoladami?
No dobra.
Któreś tak pachniały, prawda?
No ciemne czekolady tak pachną.
Ciemne czekolady.
Nawet zapach bym powiedział kawowy trochę.
Tak jest. Dobrze, no słuchajcie, na gardle już tak jakby trochę mi schodzi, na brzuchu zaczynam coś czuć. No mam nadzieję, że tutaj te ostatnie kosteczki mnie nie dobiją mi tego brzucha.
Mhm. No u mnie jest luzik zupełny. Nie ma żadnego problemu z niczym.
Dobrze, próbujemy, Mike, miejmy to ze sobą.
Próbuję. No, najtwardsza zdecydowanie.
No, co to? Lekko idzie, już zaczyna czuć tą gorzkość w smaku.
No gorzkość czekolady, ale gorzkość czekolady ja czuję. Mhm.
No. A ostrość na razie nic.
Lekką czuję, pikantność. Ciepło się wyłania. Ale nie czuć tego smaku takiego pieprznego czy chili, tak jak w tamtym. To, że przez to, że czekolada sama w sobie jest już taka gorzka, mocna, zakryło ten smak chili,
Na języku, o, przełknąłem i na języku zaczynam czuć palenie.
ale mocą jest podobnie, tylko że po prostu pozbawiony z tym tych walorów tego chili, co poprzednio. To jest z jednej strony na plus, bo po prostu czuć samą po prostu ciemną, mocną czekoladę.
Nie, to nie, moim zdaniem to mam chyba inne wrażenia. Moim zdaniem to smakuje taka mało intensywna, właśnie jakaś deserowa, gorzka, te klimaty, ale smak nie jest intensywny i nie podoba mi się ten smak.
Znaczy gorzka i deserowa to są dwie różne czekolady. Deserowa to jest taka bardziej kwas idzie, trochę kwaśniejsze takie klimaty, a gorzka no to wiadomo, w gorycz, w mocność.
Mhm. Ale to jest coś pomiędzy takiego właśnie. Jako czekolada mi to nie bardzo mi odpowiada ten smak.
Ja nie lubię ogólnie ciemnej czekolady, ja bardzo lubię, najbardziej lubię mleczną czekoladę.
Ja też najbardziej mleczną, gorzką mogę jeść, czy tam deserową, ale nie, to mi nie smakuje.
Ale tutaj z tej trójki to ja nie lubię gorzkiej. Ale tutaj jest tylko czuć smak czekolady, a ostrość chyba najmniejsza.
Mhm.
Ostrość jest chyba najmniejsza.
Dziwne.
Tak. Ale najbardziej no biała zdecydowanie. Tutaj najbardziej biała zdecydowanie mi podeszło. Ale
No coś na gardle lekko zaczyna szczypać. O, zaczynam czuć posmak taki jakby pieprzny na języku. W związku z tą ostrością.
ja tego właśnie nie czułem. Ja tego w ogóle nie czułem.
Na języku jakby coś się chciało rozkręcać, ale nawet nie wchodzi to w nic. W pikantność, w żadną pikantność czy ostrość, nic.
U mnie to jest minimalne ciepło. W porównaniu do poprzednich, gdzie czułem normalnie ciepło.
No. Jestem zaskoczony, bo się spodziewałem na koniec, że bardziej mnie jakoś trafi, a no nie. Moc powinna być taka sama, bo tyle samo tego procent w składzie, czyli 0,1, ale no jest różnica jednak.
Tak, czyli 0,1.
Mam wrażenie, że chyba ta pierwsza nawet była najmocniejsza, ta nieco słabsza, chociaż też podobna, a ta w ogóle.
Znaczy dla mnie na tym samym poziomie te dwie, a ta w ogóle, a ta jest bardzo słaba.
Właściwie to nie wiem, to były bardzo podobne. To były bardzo podobne.
No mnie tak na tym samym poziomie.
No, tym samym. A no generalnie jest okej. Jest dobrze, musimy polecić tą najbardziej białą na pierwszy rzut, że tak powiem, bo ciekawa smakowo i też daje.
Jasne. Mhm.
Hellraiser już też taki mleczny, fajny smak czekolady, ale ten wypada zdecydowanie lepiej, ten smak moim zdaniem. No i mocno podobnie, no a ten tutaj no najsłabszy i smakowo nie przekonuje swoim smakiem tej ciemnej czekolady.
Moim też. No to... Tak, to jest dla tych, co lubią ciemną, gorzką czekoladę.
Dobra, to tyle jeśli o nas chodzi, słuchajcie.
Czekolady, kontynuowaliśmy czekolady, tym razem dzisiaj Grim Reapera wszystkie.
Mhm.
A z wami widzimy się na kolejnych recenzjach, live'ach, spotkaniach jak te, no i w innych filmach, które generalnie publikujemy na tym kanale.
Mhm.
Stay tuned, jakby to powiedzieli po angielsku. I również po angielsku się z wami pożegnam, to jak zazwyczaj. See ya!
No, bajo.